Wrażliwe urwisy to najlepsza kapela na całym świecie. Na świecie.
A mój ulubieniec Dax jest największym twardzielem, jaki stąpał po ziemi. Nikt nie może mu podskoczyć. Chyba że ci, którym na to pozwala.
A ten ich menedżer, Kiwon, tak wspaniale wszystko organizuje. Nawet jak już będą starzy, to on dalej będzie prowadził ich profile.
To był kawałek Wysłucham twoich zmartwień, dziewczyno zespołu Wrażliwe Urwisy. A teraz chwila, na którą wszyscy czekacie. Możecie wygrać bilety na wyprzedany koncert dziś wieczorem. Telefony do rąk, bo bilety polecą do kogoś, kto odpowie na to pytanie. Jeśli Chance, główny wokalista Wrażliwych Urwisów, miałby mieć jakieś zwierzątko, to co by to było? Halo, jak masz na imię?
Mówi bajka z centrum miasta Townsville. Częst miałby kangurka, bo są urocze, ale też i silne. Zupełnie jak wrażliwe urwisy.
Masz rację, mała.
Moje gratulacje, Bajko! Ty i jedna wybrana przez ciebie osoba pójdziecie na koncert Wrażliwych Urwisów!
Udało się, udało się, udało się!
Wygrałaś, wygrałaś, wygrałaś!
Nie mogę uwierzyć, że wygrałam!
Teraz musisz zdecydować, kogo zabierzesz.
Tak, bo możesz zabrać tylko jedną z nas.
No tak, bo mam tylko dwa bilety.
Powiedz, Bajko.
Którą z nas chcesz tam zabrać?
Ja myślę, że zabiorę słuchawkę. Halo, mówi bajka z miasta Townsville.
Mayday! Mayday!
Burmistrz? Co się stało?
Coś jest nie tak z moim samolotem. Myślę, że nie ma tu pana pilota.
Spokojnie, burmistrzu, zaraz tam będziemy. Musimy lecieć!
Pan burmistrz dzwonił do nas gdzieś z okolic Wyspy Potworów.
To niebezpieczne miejsce!
Tam! Widzę ją!
Hej, to samolot burmistrza!
Ale gdzie jest burmistrz?
Tutaj jest strasznie.
O, co to takiego?
Ja nie mogę, jaki słociutki!
Ale nie tak słodki jak ty, mała.
Tylko ostrożnie, może być niebezpieczny.
Ma na imię Fryderyk i nie jest niebezpieczny.
Tak jest! Walcz, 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 walcz!
Chodźmy, musimy znaleźć burmistrza.
O rety! Walka dopiero się zaczęła! Potwór z kolcami planował coś spektakularnego! Widzicie?
Znalazłeś ślady pana burmistrza, Fryderyku?
Hej, Bajka, a czy wiedziałaś, że Chance też ma na drugie imię Fryderyk?
O, nie, nie wiedziałam.
Tak, mam naprawdę szeroką wiedzę na temat wrażliwych urwisów i chętnie się nią z tobą podzielę.
Ech, cały czas będzie powtarzać te bezsensowne bzdury.
Hej, ja jestem ich wielką fanką.
Raczej fanką własnego głosu.
Tak? Tak uważasz? To ja ci zaraz coś powiem.
Siostry! Nigdy nie znajdziemy burmistrza, jeśli będziecie się kłócić. Macie być dla siebie miłe.
Zgoda.
Zgoda.
Świetnie, przytulcie się. Powiedzcie, kocham cię.
Kocham cię.
Kocham cię.
A teraz jestem niemądra.
Jestem niemądra.
Jesteś niemądra.
Hej, chwila, co? Bójka! Też masz to powiedzieć! Przepraszamy, że byłyśmy takie niemądre.
Nie ma sprawy, siostry. A ja chyba już wiem, kogo zabiorę na ten koncert.
Oby mnie, oby mnie!
Oby mnie, oby mnie.
Zabierzesz mnie? Myślisz o mnie, prawda? Powiedz, że mnie. Możesz mi śmiało powiedzieć.
Hej, tę piosenkę dedykuję najwierniejszej fance, Bajce.
O, nie wierzę!
Nosi tytuł Jestem szalonym, niebezpiecznym potworem, kiedy trzymam cię za rękę, dziewczyno.
Tak!